Hej, jest 3 stycznia i tego dnia przed laty USA zerwały stosunki dyplomatyczne z Kubą. No biedny ten Kuba, biedny.
I'm just.
Game Informer przeprowadził niedawno wywiad z twórcami gry Prey ze studia Arkane. Deweloperzy zapewnili, że chcą uniknąć kłopotów technicznych na PC-tach, takowe miał Dishonored 2. Pomóc ma w tym zmiana silnika na nowszą wersję. Jeśli zaś chodzi o samą grę, ciekawostką jest to, że będziemy mogli likwidować postacie niezależne, na przykład narratora, który towarzyszy nam podczas gry. Intrygujące.
You know what I'm talking about.
Na Steamie skończyły się wyprzedaże świąteczne, a przedstawiono Steamowe nagrody. W pierwszej edycji w różnych kategoriach zwyciężyły takie gry jak Portal 2, Euro Truck Simulator 2, Skyrim, GTA 5, Doom czy Symulator Kozy. Valve podało też listę 100 najlepiej zarabiających gier 2016 roku. Zaskoczeniem nie jest to, że wśród nich są Wiedźmin 3, Rocket League, Dota 2 oraz No Man's Sky. Jeszcze jedno podsumowanie minionego roku, tym razem w kategorii modów. Takie nagrody przyznał serwis ModDB, a właściwie jego czytelnicy, którym najbardziej spodobał się mod Stalker Call of Chernobyl, zestawiający mapy z różnych odsłon Stalkera i dodający sporo poprawek. Nagrodzono również mod Enderal do Skyrima czy Brutal Doom 64 do Dooma 2. Studio Bugbear Entertainment przerwało milczenie i opublikowało aktualizację do Next Car Game Wreckfest, czyli duchowego spadkobiercy serii Flatout. Grudniowa aktualizacja przyniosła jedną ulepszoną trasę i podrasowaną wersję jednego z samochodów. Jednocześnie studio zapewniło, że traktuje projekt, znajdujący się we wczesnym dostępie od 2014 roku, wciąż bardzo serio. Podobno nawiązano współpracę z pewnym partnerem, który pomoże dokończyć grę. Dzięki temu studio ma zatrudnić nowych ludzi, co pozwoli wypuszczać częstsze aktualizacje.
To pierwsza gra komputerowa, a właściwie fanowski dodatek, w którym biorę udział.
Ostatnio usłyszeliśmy trochę o dwóch fanowskich projektach, które zapowiadają się obiecująco. Pierwszym z nich jest Gothic 2 Dzieje Khorinis, fanowski dodatek do słynnego RPGa. Pojawił się nowy materiał prezentujący rozgrywkę i wypowiedzi aktorów podkładających głosy. W rozszerzeniu zwiedzimy Królestwo Myrtany i wyspę Khorinis w latach ich świetności, na 10 lat przed powstaniem magicznej bariery znanej z podstawowej gry. Szybko przeskakujemy jednak do GTA 5, bo grupa Open 4 Team szykuje się do przeniesienia Liberty City do GTA 5. Plan jest taki, by miasto pojawiło się za oceanem, trafimy do niego łodzią lub samolotem. Mod będzie wymagał posiadania GTA 4.
Incredible.
It's acting like a gravity well.
4 stycznia fani Mass Effect mogą wypatrywać nowych fragmentów rozgrywki z gry Andromeda. Takie zapewnienia przedstawiła firma BioWare, a same materiały zostaną przedstawione na konferencji Nvidia na targach CES. Wygląda więc na to, że po raz pierwszy zobaczymy PC-ową wersję gry. Mass Effect Andromeda ma trafić do sprzedaży do marca przyszłego roku. Dokładna data nie jest jednak znana. To wszystko na dziś, papatki!